It's impressive, like, it's so exciting.
Jan Paweł drugi jest takim autorytetem.
W takim dniu właśnie e, powinniśmy tutaj być.
Żeby dać świadectwo naszej wiary w tych trudnych czasach. Musimy przeciwstawić się temu złu, ale oczywiście dobrym świadectwem.
Uważam, że jest to bardzo ważny moment w życiu naszego narodu. Przy obecnej sytuacji politycznej, tak, niszczenia polskiej tradycji i historii. Jednocześnie przede wszystkim upamiętnienie dwóch wielkich Polaków, którzy pokazywali nam, kim mamy być i gdzie jest nasze miejsce i w ojczyźnie, i w świecie.
czterdziesta rocznica mordu błogosławionego Popiełuszki, księdza Solidarności.
Po prostu był patriotą i to jest w tej chwili bardzo ważne dla nas.
Ważne, żeby pamiętać o tym bestialstwie komunistów, którzy chcieli zniszczyć naszą narodową tożsamość, zniszczyć Kościół, bo tak jak mówił ksiądz prymas Wyszyński, jeśli będą chcieli zniszczyć Polskę, to zaczną od Kościoła i to robili komuniści.
Mówiąc dzisiejszym językiem, ksiądz Jerzy był najbardziej pozytywnym człowiekiem oprócz Jana Pawła drugiego, jakiego miałem okazję słuchać, kiedy żyli.
Ksiądz Jerzy Popiełuszko był absolutną ikoną Solidarności, był tym, który tak naprawdę wlewał nadzieję w serca ludziom w tych bardzo mrocznych czasach. Jest właściwie chyba najbardziej głośną ofiarą komunistów. To, w jaki sposób został potraktowany, jest no, absolutnym bestialstwem i nie wolno zapominać o takich postaciach.
Dlatego tutaj jesteśmy, żeby nigdy się więcej nie zdarzyło to, co zdarzyło się w latach osiemdziesiątych, kiedy księża byli zabijani i to nie chodzi tylko przecież o księdza Popiełuszkę, ale o innych księży, którzy byli likwidowani do końca istnienia P R L u. Ale chodzi też o to, żeby pamiętać o daninie krwi, daninie krwi, która pozwoliła nam doczekać wolnego państwa i spowodowała, że możemy mówić pełnym głosem. Teraz to jest zagrożone, teraz to jest zagrożone. Spuścizna księdza Jerzego jest zagrożona, podobnie jak spuścizna przecież Ojca Świętego Jana Pawła drugiego i prymasa Wyszyńskiego.
Naszą modlitwę kierujemy też wobec wszystkich tych, którzy cierpią. Pamiętamy o księdzu Michale Olszewskim, o dwóch naszych siostrach, którzy są aresztowani. Pamiętamy o wszystkich tych, którzy czekają na sprawiedliwość. Pamiętamy o wszystkich tych, którzy potrzebują naszej modlitwy.